Wiecie, co jest zabawne? Że 12 lat temu ja walczyłem z tak zwanymi truskulami, że totalnie nie rozumieją trendów. A dzisiaj, kiedy mam już te 30 lat, to ja stałem się takim truskulem, z tą różnicą, że ich lata 90. to moje lata 2000. I wygląda to mniej więcej tak, że muzyka wyewoluowała w taki sposób, że niejednokrotnie nie rozumiem tych trendów, które jakby młodsza część społeczności, młodsza część słuchaczy wynosi na piedestał i zacząłem gubić po prostu trendy. Jeżeli mam być szczery, wraz z wiekiem coraz mniej zaczynam doceniać te rzeczy, które wychodzą i ukazują się na bieżąco. Wraz z wiekiem, biorąc pod uwagę to, ile tego jest, nie jestem w stanie śledzić tego na tyle, by mówić, że przesłuchałem praktycznie wszystko. Wiadomo, dorosłość, życie, rodzina, praca, to wszystko wpływa na to, że zwyczajnie w świecie nie jestem w stanie nadążyć. Ale jakby właśnie klucz całej sytuacji jest takie, że tak jak powiedziałem, walczyłem z truskulami, bo nie potrafili zrozumieć tego, jak rozwija się muzyka i obecnie sam stałem się tym truskulem. A co wy myślicie?